Ksiądz prałat Marcin Wójtowicz, niegdyś wikariusz parafii świętego Stanisława Kostki. Od kiedy ksiądz był w tej parafii? Bo ksiądz tutaj trochę wraca do domu.
Ja może, jeśli można, rozpocznę od podziękowania za inicjatywę tego spotkania, ponieważ jutro będziemy mieli trzydziestą piątą rocznicę męczeńskiej śmierci. Wielu tu zgromadzonych to są osoby, które pamiętam, znam, nie mówiąc to o moim sąsiedzie, który mnie wyprowadził, czy przeprowadził, tak, do nowej parafii, tak, zgadza się. To yy, te świadectwa, one są w moim odczuciu diametralnie odmienne od tego, co czytamy w książkach, opracowaniach, gdzie spotykamy bardzo okrągłe, wypudrowane, wypolerowane słowa, a tutaj mogliśmy, możemy się dowiedzieć takiej autentycznej, prawdziwej historii, chociażby to, co pani doktor mówiła o Białymstoku, o krwi i później o cechach księdza Jerzego. O tym, co państwo z Anina tu wspominali, to jest właśnie oryginał, to jest naturalna sprawa i bardzo cenna. Myślę, że wielu, którzy znaliśmy bliżej księdza Jerzego, takich szczegółów, takich newsów na pewno nie mieliśmy okazji poznać. I stąd panu Pawłowi, który, jak wiemy, w ostatnich latach tu mocno się włączył w rozwój, ubogacenie, upowszechnienie tego Centrum Kultu księdza Jerzego, żeby nie wspomnieć o sutannach, które będą eksponowane. To jest ta zasługa, za co jesteśmy wdzięczni. A pytanie do mnie było, kiedy poznałem?
Od kiedy był ksiądz na parafii? Bo to w ogóle parafia niezwykła, a i proboszcz był niezwykły i jeszcze sąsiad za ścianą niezwykły.
A, tak, tak, wszyscy, wszyscy tu byli niezwykli, bo i ksiądz Maciej wikariusz, ksiądz Jerzy rezydent, ksiądz Marcin, czyli ja wikariusz i ksiądz prałat szlachcic ziemi podlaskiej ze swoim stylem, ze swoim sposobem bycia, ze swoim wielkim, niecodziennym autorytetem. To była chluba diecezji, parafii i chyba nas wszystkich, że mogliśmy poznać taką osobowość. Ja tu przyszedłem w osiemdziesiątym pierwszym roku, w przełom czerwca i lipca. Ksiądz Jerzy był już od roku. Tak na marginesie mogę tylko nadmienić, że wcześniej zmieniłem księdza Jerzego, tu trochę była pomyłka w tych poszczególnych parafiach, bo byliśmy na wspólnej parafii tu przy Placu Inwalidów, u Dzieciątka Jezus, na przy ulicy Czarnieckiego piętnaście.
Taki piękny kościół wkomponowany w blokowisko. I z tego względu, o czym tu pan Józek mówił, z racji na jego stan zdrowia nie najlepszy, który był następstwem chyba pobytu w wojsku, bo to tak trzeba patrzeć krytycznie, obiektywnie na to. Mówi, że nie dam rady z katechizacją, nie dam rady z taką codzienną, systematyczną pracą w szkole, na katechezie i został mianowany rezydentem w Kościele Akademickim Świętej Anny na krakowskim Przedmieściu i oddelegowany do pracy ze światem medycznym średniego i wyższego szczebla, a ja przejąłem po nim obowiązki wikariuszowskie na placu Inwalidii. Tak się działo przez rok. Nie wiem, jak tu trafiłem, <clears throat> ale jest faktem, że po dwóch latach na placu Inwalidów zostałem poproszony o przyjście na Żoliborz, żeby wspierać duszpastersko z księdzem Maciejem, z księdzem Henrykiem i z księdzem Jerzym. Także to były te nasze kontakty. Stąd po blisko piętnastu latach przed beatyfikacją siostry Loretanki, które, z którym miałem kontakt z racji na pracę w Wydziale Nauki w Kurii Namiodowej, zmusiły mnie niejako, namówiły. Mówi, ksiądz był obok księdza Jerzego, wstyd, żeby ksiądz do tej pory nic nie napisał, a ponieważ zbliżała się beatyfikacja na placu Piłsudskiego obecnym, więc mówi, chcemy mieć jakieś materiały, żeby rozdawać przybyłym gościom z Polski i taką broszurkę sobie pozwoliłem w ciągu trzech chyba dni napisać z błogosławionym pod jednym dachem, gdzie tam były może nie wszystkie detale, bo nie o wszystkim udało się pisać i nie o wszystkim można było pisać, jeżeli mówimy tu szczerze o różnych aspektach politycznych, powiedzmy, socjologicznych i innych, to, to pisałem, napisałem to, co bardziej będzie potrzebne tym, którzy będą słuchali, czytali, wspominali księdza Jerzego. Tak to się stało. Natomiast to może tyle na to pytanie.
Niech ksiądz opowiada, jakie to było życie w tej parafii. Bo pewnie było skomplikowane, wiadomo, Solidarność. No ona już była blisko tego kościoła, odkąd ksiądz Jerzy zaczął zapraszać hutników, a zaraz pewnie wcześniej albo potem studentów, więc też to życie się, to pewnie było inne życie niż na każdej innej parafii. Tak, tak mi się wydaje. To jeszcze przed stanem wojennym, bo po stanie wojennym to się to jeszcze się zmieniło.
Diametralnie, diametralnie inny, tak. Tak. Później stan wojenny to już diametralnie to przekreślił. Ja natomiast byłem rok, bo to był ostatni dzień sierpnia, kiedy został zaproszony ksiądz Jerzy do Huty Warszawa, do tam na to spotkanie z robotnikami, natomiast następnego roku w taki dzień rekreacyjny, weekendowy chyba, było takie spotkanie na terenie Bielan. Tam to był teren własnością pewnie Huty Warszawa i taki piknik był zorganizowany i właśnie hutnicy poprosili, żeby odprawić też im mszę świętą. To była sobota i niedziela, akurat w niedzielę i ksiądz Jerzy mówi, jeżeli możesz, to podjedziemy, będziemy, odprawimy mszę świętą i wrócimy tu do obowiązków. I pojechałem takiej ze zwykłej ciekawości, jak wygląda takie spotkanie z ludem z Huty Warszawy, o którym wiemy, że to ponad dziesięć tysięcy pracowników, takich dzielnych, twardych, zdecydowanych mężczyzn, pań pewnie było mniej. I, i tam w czasie tej mszy świętej ksiądz Jerzy przewodził, przewodniczył, powiedział Słowo Boże, czuło się klimat. To już było blisko rok od tej pierwszej mszy świętej na terenie Huty, a ta rekreacyjna, taka weekendowa powiedzmy, była takim rekonesansem. Bardzo klimat familijny, rodzinny. Jerzy już po imieniu z wieloma z tam organizatorami tego spotkania. Takie głębokie duchowe przeżycie na pewno mnie się udzieliło. Co sobie bardzo to cenię, to wspominając.
Tutaj pani, państwo mówili, że taki trochę ksiądz Jerzy, taki trochę nietypowy, palił papierosy, jeździł tym samochodem wcześniej, chodził w kapeluszu. Jaki był? Jaki był jako ksiądz, jako człowiek, przyjaciel?
Ja patrzę na te sprawy tak, powiedziałbym, trochę socjologicznie, trochę teologicznie, bo po tej małej książeczce chodziło za mną pytanie, jak ksiądz Jerzy dojrzewał do świętości? Jak to się stało, że został błogosławionym? Co takiego miał szczególnego, co go predestynowało, co go skazywało na... Oczywiście męczeństwo to jest warunek podstawowy, ale ksiądz Jerzy miał coś więcej i sobie pozwoliłem już na spokojnie taką trochę większą broszurę Błogosławiony Jerzy, dojrzewanie do świętości, żeby wskazywać na takie detale, o których tu było sporo mówione, które wyróżniały księdza Jerzego. To już Państwo tu bardzo ładnie wskazali ten aspekt towarzyski księdza Jerzego. On nie potrafił ominąć chyba każdego człowieka.
Tu znamy takie przypadki przed stanem wojennym, kiedy przychodzili ludzie biedni, zwłaszcza jedna matka i prosiła o pomoc dla chorego syna. I wtedy ksiądz Jerzy przekazał jemu swoje buty, obuwie swoje, które nosił. I jak ta matka z, po, po rozmowie z księdzem Jerzym zorientowała się, z kim ma do czynienia, mówi: mój syn nigdy tych butów nie nałożył na siebie, stoją do dzisiaj w szafie jako relikwie. To są te newsy dla mnie i to kilkakrotnie na różnych spotkaniach opowiadam to zdarzenie z pierwszej Wigilii na przykład stanu wojennego.
Był ksiądz wtedy?
Tak, tak. Tego budynku nie było. W sąsiednim budynku na plebanii ksiądz prałat Bogucki był odpowiedzialny w diecezji za pracę charytatywną. Dla niego, myślę, że ksiądz Jerzy od niego się dużo nauczył, takiego podejścia ciepłego z sercem do każdego człowieka. I na tym spotkaniu wigilijnym zimno, głodno, chłodno, daleko, klimat nieprzyzwoity, bo to trzynastego grudnia, później dwudziestego czwartego grudnia, kilka dni potem. Natomiast przyszło gdzieś z pięćdziesiąt osób, starszych osób z parafii tu, samotnych prawdopodobnie. I był bardzo sympatyczny, familijny taki klimat. Ksiądz prałat Bogucki przemówił, złożył życzenia, było śpiewanie kolęd, było łamanie się opłatkiem, była oczywiście kolacja wigilijna z kilkoma, pewnie dwanaście potraw nie było, ale, ale było bardzo przyjemnie. Zresztą robił to ksiądz Bogucki już wcześniej, we wcześniejszych latach. I proszę sobie wyobrazić, że w pewnym momencie znika nam ksiądz Jerzy. Wigilia trwa, po złożeniu życzeń, po śpiewie kolęd wybył ksiądz Jerzy. Pytam Macieja, kolegę, mówię, co się dzieje z Jurkiem? No mówi, nie wiem nic. Nie chciałem więcej dociekać, co się stało, a okazuje się, że on pozostałe opłatki, którymi się ludzie dzielili, zebrał w jedno papierowe jakieś opakowanie i wyjechał na rogatki, tu na Żoliborzu przy placu Wilsona w kierunku Śródmieścia. Wtedy na tych rogatkach stali żołnierze, stała milicja, chyba milicja jeszcze wtedy była, ZOMO i inne tego rodzaju służby pilnowały porządku, bo to, to, to świeżo co po stanie wojennym. I dopiero rano dowiedziałem się, że ksiądz Jerzy pojechał do tych ludzi, do żołnierzy, o których później powiedział, mówi, oni mają swoich rodziców.
Mają swoje rodziny, a tu muszą chłodno, głodno, zimno stać przy tych koksownikach i pilnować porządku. I później zadałem pytanie sobie, otoczeniu, kto z nas wpadłby na taki pomysł, żeby w ten sposób przeżyć Wigilię, pierwszą Wigilię stanu wojennego. Czyli to jest ten, może drobiazg, dla mnie nie jest to drobiazg, bo to jest okazanie postawy. Wszyscy skuleni siedzielibyśmy, śpiewali kolendy, jakby cały świat do nas należał. A on dostrzegł właśnie tam tych ludzi, którzy myśleli, myśl, byli myślami ze swoimi rodzinami, nie mogli łamać się opłatkiem. Było to wzruszające, jak wspominał. W jednym czy drugim przypadku tylko potraktował, potraktowali to, z którym chciał się łamać, jako prowokację, że oto księżulo przychodzi, pewnie chce, szuka zaczepki albo czegoś. Natomiast w większości, a odwiedził tych posterunków co najmniej dziesięć albo i więcej. Więc, drodzy Państwo, to są chyba te rzeczy charakterystyczne, które określają, wyznaczają jakieś trendy ludzi nietuzinkowych, niecodziennych. Ksiądz Jerzy to potrafił. Jego na to było stać, o czym inni pewnie nawet by nie pomyśleli, że tak można, że tak wypada, że tak trzeba to przeżyć. I kiedy pytamy, kiedy sam siebie pytam właśnie o tę drogę do świętości, ta dojrzałość do świętości, dojrzewanie, no to właśnie te przypadki, o których tu Państwo tak pięknie mówili, te detale, szczegóły i te, których ja byłem świadkiem wielokrotnie i, i, i one o tym świadczą. On już wtedy tu u nas był rezydentem, więc nie miał tak wiele obowiązków, ale za to w stanie wojennym był na większości procesach, siedział na ławach sądowych, przysłuchiwał się, jak wydawano wyroki właśnie na hutników, na podejrzanych politycznie pracowników, jak on to potrafił. I myślę, że to też kolejny taki szczegół, taki detal pewnie takiej solidarności ludzkiej, nie teorii, nie wygłaszanej z trybun głośno i pochwał peanów, ale życie, to było samo życie, ono było im bardzo potrzebne, tym ludziom ta solidarność ze swoim duszpasterzem. Tu w stanie wojennym do nas przyjeżdżały transporty ze Skandynawii, głównie z darami.
I ksiądz Jerzy to dystrybuował z bardzo liczną grupą świeckich osób, tu hutnicy, tu pani Katarzyna i inni pomagali w tym i zawoził do internowanych rodzin, do tam, gdzie były dzieci, tam, gdzie była potrzeba. On już miał adresy, miał kontakty, miał rozeznanie w tym środowisku, bo to, co pani doktor powiedziała bardzo trafnie, to jest bardzo cenne, tworzenie wspólnoty. U niego było to zakodowane. Tak czasami zastanawialiśmy się my, że przychodzą aktorzy znani z pierwszych y, stron ekranu, że tak powiem, chrzczą swoje dzieci. To mówię, znane nazwiska, nie będę ich wymieniał. Ksiądz Jerzy spowodował, że odbył się ślub między nimi, że odbyły się chrzty, że odbyły się jakieś takie spotkania sakramentalne po wielu latach. On to potrafił, on to właśnie miał coś w sobie, co chyba nie każdemu się zdarza, co nie każdy ma w sobie i to jest to. Także y, można tu w nieskończoność wymieniać te y, jego rzeczy, ale chyba nie pora, bo już y, słuchacze są trochę zmęczeni.
To, co ksiądz mówi, to taka ważna cecha, bo ja sobie zacząłem zdawać sprawę, jak sam się przyglądałem dokumentom, słuchałem rozmów, że zanim padły słowa na mszach za ojczyznę, to one zostały przeżyte i wypraktykowane w codzienności przez księdza Jerzego.
Tak, tak. Myślę, że każdy z nas, ludzie świeccy tym bardziej wyczuwają, co jest blichtrem, a co jest istotą. Tak, co jest prawdą, co jest potwierdzone przykładem, czynem. I tu jest ta kwestia bardzo prosto, dlaczego szły za księdzem Jerzym takie autorytety świeckie, polityczne i tak dalej, i tak dalej. Na przykład ten fakt zaginięcia może porwania księdza Jerzego dziewiętnastego, taki detal. On rano w sobotę mówił, że pojedzie właśnie do Bydgoszczy, ma spotkanie ze światem pracy, ale jeżeli możecie, to zastąpcie mnie również w niedzielę, bo tam prosili mnie w Stalowej Woli dla odmiany, Solidarność też i tam chciałem, to jest na południu Polski, gdzieś daleko. Ja mówię, trudno, nie ma prałata, poprosimy, był ksiądz profesor Lewek, wtedy nas wspierał, jak była potrzeba, to inni księża, więc ksiądz Jerzy, będziesz, mówię, zwolniony, poradzimy sobie. No i, no i czekamy. Tu pan opowiadał, że nie było ludzi. W ten, w tym czasie od ostatniego ataku, który miał miejsce w okolicy, w okolicy Olsztyna i Olsztynka, jadąc przez ten las taki znany, słynny, kiedy jakieś dwa tygodnie wcześniej zaatakowano samochód, którym jechał z panem Waldemarem Chrostowskim, gdzie Ci panowie, ci panowie wyszli i rzucili pokaźnym kamieniem w szybę samochodu. To, że panu Waldemarowi udało się, tam jechał z nimi jeszcze chyba pan Seweryn Jaworski też tak, udało się ominąć, to był cud chyba, ale on już wielu osobom z kręgu najbliższych ludzi wiele mówił, dał świadectwo, że oni chyba już nie ustąpią i to będzie, to będzie kontynuowane w jakiś sposób.
Proszę księdza, dlaczego ksiądz Jerzy nie ustąpił? Bo wy byście byli w zasadzie księżmi być może w dość podobnym momencie, tak zakładam, prawda? Jurek ze ściany. Ksiądz ma mszę o tej godzinie, Jurek ma o tej. Byliście blisko. Dlaczego on nie ustąpił? Być może też rozmawialiście o tym. Wiadomo było, że mówił tylu osobom o tym, że no przed konfrontacją wiedział, że zginie, bo mówił to często.
Ale przed czym nie ustąpił?
Wielu osobom nie.
Nie, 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 nie. To konfrontacja tu nie wchodzi w grę.
To proszę mnie naprostować.
Jestem gotowy na wszystko. To było zdanie, które miesiąc, dwa wcześniej powiedział. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, bo to stosunkowo niedawne czasy, Milenium Chrztu Polski, wielkie uroczystości w Warszawie i wielkie zgromadzenie na placu teatralnym i prymas kardynał Józef Glemp przewodniczy i wspomina, mówi, czego jemu się nie udało dokonać. I mówi, mam, mam na sercu ciężar z powodu księdza Jerzego Popiełuszki. Nie potrafiłem uratować księdza Jerzego Popiełuszki. Słuchajcie, kochani, nie, nie, nie będziemy wchodzić w detale, bo one tu nie są nam potrzebne. Natomiast prymas był odpowiedzialny, jak w rodzinie musiał, zdawał sobie sprawy, że ksiądz Jerzy jest jego duszpasterzem, jest jego pracownikiem i ta odpowiedzialność była większa. Ja mogę powiedzieć, chociaż nie powinienem, jak przywitano księdza prymasa Glempa, kiedy przyjechał pięć sześć dni po porwaniu, kiedy powiedział półgłosem do mnie, że słuchaj, trzeba coś zrobić tu na plebanii, bo jest okupowana plebania i władze mogą siłą ewakuować, czy tam roz, roz, uwolnić to plebanię. I zachowanie niektórych osób było dosyć trudne. To trzeba mówić szczerze. Jeżeli tu dzisiaj mówimy o takich szczerych wyznaniach, ja mam ich całą gamę. Jest Boże Narodzenie, miesiąc, dwa miesiące po pogrzebie.
Cmentarzysko, kwiatów cała masa na y, ogrodzeniu. Już takie zmęczone szarfy, tu pani Katarzyna może wiedzieć, transparenty napisze. I prałat Bogucki na jednym ze spotkań przed, przed Bożym Narodzeniem mówi, musimy zrobić już trochę porządku na płocie i zgromadzić te wszystkie rzeczy, żeby je odnowić, wyprać, wyczyścić, wyprasować i one są, będą stanowić takie piękne archiwum. I ja zwracam się do jednego z panów, do, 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 do tego, że trzeba taką pracę wykonać byli. I wtedy słyszę taką odpowiedź, to ksiądz tu będzie wisiał, jeżeli ksiądz to zrobi. Nie, może nie pośrednio, że ksiądz, ale to będzie ta osoba. To są może rzeczy, które, które są bardzo osobliwe, bardzo charakterystyczne, ale one pokazują, że to wszystko tak bardzo kolorowo nie wyglądało, jak się pisze w tych publikacjach, książkach i tak dalej. Trzeba wziąć za i przeciw. Służba porządkowa zrobiła wspaniałą robotę, wielką robotę, ale my wiemy, ilu tu ludzi było nieuczciwych w różnych kręgach. Pani Katarzyna, może pani tu mecenas też powiedzieć, pan też pewnie znał, tak. Więc to było samo życie, samo życie to było.
A jeszcze o tej drodze do świętości. Ja może się źle wyraziłem, nie czemu ksiądz Jerzy nie ustąpił, ale chodziło mi o to, dlaczego nie zszedł z drogi złu i nie wyjechał do Rzymu, bo być może to jest właśnie ta decyzja, która przeświadcza o tej świętości, bo pewnie byście o tym rozmawiali.
On odpowiedział, on odpowiedział nam w, na plebanii bardzo prosto, bardzo konkretnie. Byłbym niewiarygodny, byłbym nieautentyczny, gdybym przyjął tę propozycję wyjechania do Rzymu na studia. To chyba tłumaczy wszystko. Mówi, ci ludzie mnie zaufali, ci ludzie poszli za mną i ja muszę być do końca z nimi. To była bardzo prosta, przejrzysta, logiczna odpowiedź i on się tego trzymał. I tak to zostało. I dlatego, jeżeli wspomniałem o księdzu prymasie, o jego wzruszeniu i łzach, to pewnie dlatego, że on, że on myślał, że to trzeba było jednak inaczej, bardziej autorytatywnie podjąć taką decyzję. Ale uszanował wolność księdza Jerzego. Zostawił mu wybór. Zresztą tych rozmów było wcześniej, byli, były inne też rozmowy na te tematy, bo i ja na przykład byłem z prałatem Boguckim u księdza arcybiskupa Dąbrowskiego, który był sekretarzem Episkopatu Polski wtedy. I działo się to następnego dnia, kiedy ksiądz Jerzy został aresztowany po rewizji na Chłodnej.
I wtedy ksiądz arcybiskup przy nas telefonuje do najwyższych szczebli, do najwyższych szczebli władzy świeckich i mówi wprost: panowie, co innego obiecywaliście. A słyszymy, że no taka sytuacja zaistniała, znaleźliśmy broń, znaleźliśmy ulotki w mieszkaniu i nie mogliśmy inaczej zareagować. Tam się działa wielka polityka w tym wszystkim. I to na tego typu spotkaniach myślę, że wielu się osób domyśla. Tu ksiądz Infułat Sikorski mógłby więcej powiedzieć, bo jeździł do internowanych na Białołękę i do innych aresztów, więzień. I dlatego mnie, przyznam, czasami irytują takie gładkie, takie słodkie, takie mało życiowe chyba sprawy, które, o które się mówi, przypisuje przyjaźń, przypisuje się wielką bliskość z księdzem Jerzym, ale dla kogoś, kto na co dzień to widział, czuł atmosferę. Taką na przykład, że tu na przykład w te dziesięć dni od zaginięcia do odnalezienia ciała, do wydobycia, tu się działa wielka polityka. Wielka. I było pytanie, czy lepiej będzie, jak ksiądz Jerzy się znajdzie, czy nie znajdzie. Przepraszam, że ja może jestem taki bezpośredni i mało dyplomatyczny w tym wszystkim, ale z kimkolwiek się nie rozmawia, kto zna temat, kto zna kulisy tego, odpowiada sobie sam, czy ma odpowiedź prostą. Ludzie się...
Wnioskuję z tego, że jeszcze niewiele rozumiemy.
Chyba musi upłynąć nieco jeszcze czasu, tak, ale tego rodzaju spotkania one y, odkurzają z tego blichtru i niepotrzebnych rzeczy, one pokazują autentyczność. Ja niestety chyba już z najbliższych duchownych, tam jeszcze ksiądz Banaszkiewicz nas wspierał i był, nie wspominając im księdza Folejewskiego, księdza Lewka, księdza Przekazińskiego, którzy przejeżdżali, yy, przyjeżdżali i pomagali. To takim, takich bezpośrednich świadków jest coraz mniej, którzy od podszewki patrzyli na to wszystko na co dzień i zmagali się z tymi problemami.
Proszę księdza, taka jedna cecha, bo trzeba by ją, jeśli można w ogóle ją wybrać, bo ksiądz o tej świętości mówił i pisał, to jaka cecha? Bo to też, do, bo to też dotyczy nas wszystkich, ale ksiądz Jerzy, autentyczność.
Autentyczność, tak, tak. Co jest w tym się zawiera, że tak, tak, nie, nie, a co inne od złego podchodzi. I to się mieści w tym takim wyeksponowanym haśle zło dobrem zwyciężaj, które w tamtym okresie aż tak bardzo nie było, nie przebijało się do tego, tylko bo ono jest łatwe do przyjęcia, łatwe, święty Paweł i to przyjęło się. I chwała Bogu, bo to pokazuje, pokazuje wnętrze księdza. Zło dobrem zwyciężaj. Nie.
Tak, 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 tak. Nie jak przysłowiowe, kto cię i tak dalej.
Bardzo dziękuję.